Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak pobrać wideo z aplikacji Twitter. Tak więc wchodzimy sobie do sklepu Play. Ja już tu wcześniej wyszukiwałam, ale cofniemy się do y, paska wyszukiwań w pierwszym, y, na pierwszym ekranie y, i wpisujemy tutaj wideo, Twitter Video Downloader i szukamy o tej tutaj aplikacji. Klikamy w nią i instalujemy. Otwieramy i gdy aplikacja zostanie otwarta właśnie tutaj, musimy skopiować sobie adres tego wideo, które chcemy pobrać z aplikacji Twitter. Tak więc wychodzimy, klikamy w ikonkę X-a, w aplikację Twitter, teraz aplikację X. Ja już sobie tutaj wcześniej wybrałam wideo, które chciałabym pobrać. Jest to to wideo. Klikamy tutaj na ikonkę trzech kropek. Jak widzimy, jest dostępna opcja pobierz wideo, ale tylko dla użytkowników premium, którzy subskrybują usługi premium dla aplikacji Twitter, jakże teraz aplikacji X. Może później damy sobie udostępnij wideo, udostępnij przez, zobaczymy, czy jest ta opcja. Tak, mamy kopiuj i teraz skopiowało nam adres tego wideo. Wychodzimy, wracamy do aplikacji Downloadera, trzymamy dłużej, wklejamy, klikamy no i mamy tutaj wideo i możemy sobie wybrać, w jakiej rozdzielczości chcemy sobie to wideo pobrać. Ja klikam tutaj, wybieramy miejsce, gdzie chcemy sobie zapisać to wideo. Ja już tutaj wcześniej zapisałam je, ale damy pobierz, zapisze nam się to pod taką nazwą, w takim folderze, żebyśmy mogli po prostu wiedzieć, gdzie później tego wideo szukać. Tak więc pobieramy. Plik został pobrany. Otwórz. I możemy teraz oglądać już bezpośrednio na swoim telefonie. Ja Wam bardzo dziękuję. Zapraszam do polubienia tego filmu, komentowania oraz subskrypcji naszego kanału.